Na pewno słyszałeś o czakrach, czym są i dlaczego są ważne. Pamiętasz, jak mówiliśmy, że twoje materialne ciało składa się z dwóch warstw. Ciała grubego i ciała subtelnego. Aby łatwiej to sobie wyobrazić, ciało grube to twoje fizyczne ciało, podczas gdy myśli i emocje należą do ciała subtelnego. Czakry to centry energetyczne, które łączą ciało subtelne z grubym, niczym mosty łączące dwa brzegi rzeki, umożliwiając przepływ energii. Można je porównać do organów. Tak jak w ciele grubym mamy serce, mózg czy inne narządy, tak w ciele subtelnym czakry pełnią rolę swoich energetycznych organów. Często przyrównują się je do wirów, kół lub poruszających się tarcz, które nieustannie obracają się, rozprowadzając energię po całej strukturze. Głównym zadaniem czakr jest dystrybucja energii w całym ciele. Kiedy działają prawidłowo, zarówno ciało subtelne, jak i grube napełniają się życiodajną energią, jak strumień wody, który orzeźwia każdy zakątek ziemi. Natomiast gdy któreś z nich zostaje zablokowane lub przepływ energii zmienia kierunek, cierpi nie tylko twoja psychika, ale także ciało fizyczne. Od prawidłowego funkcjonowania czakr zależy dosłownie wszystko. Od naszej życiowej siły, odporności, zdrowia, kreatywności, zdolności przyciągania pieniędzy, radości życia, siły woli, aż po zdolność kontrolowania emocjami i intuicją. W ciele istnieje wiele czakr, ale wyróżnia się siedem głównych centrów. Trzy dolne czakry związane z materialnym światem działają jak fundament budynku, podczas gdy trzy górne związane z duchowym światem przypominają wierzchołki sięgające ku niebu. Czakra sercowa pośrednicza między tymi dwoma sferami. Łączy je niczym most, umożliwiając przepływ energii między światem materialnym a duchowym. To niezwykle fascynujący system, o którym będziemy jeszcze rozmawiać. Lecz teraz chciałbym zwrócić Twoją uwagę na to, że to my sami blokujemy nasze czakry, nasze centra energetyczne poprzez wszelkie przejawy negatywności. Każda czakra posiada swój własny lęk. Przełamując te lęki, odblokowujemy czakry, umożliwiając energii przepływ do wyższych duchowych poziomów. Tam, gdzie jej moc jest tak potężna, że wszystkie myśli i przeżycia mogą ulec materializacji.
Innymi słowami, umiejętność pracy z własną energią, podnoszenie jej z dolnych materialnych czakr do tych wyższych, duchowych, pozwala dosłownie kontrolować własną rzeczywistość. Magowie to po prostu ludzie, którzy opanowali sztukę zarządzania energią. Nadprzyrodzone zdolności, takie jak lewitacja czy materializacja przedmiotów, stanowią jedynie efekt uboczny głębokiej duchowości. Coś, co pojawia się naturalnie, gdy energia zaczyna swobodnie krążyć. Zaskakujące, prawda? Jednak zanim wzniesiesz się na takie wyżyny, musisz najpierw pozbyć się lęków, które blokują przepływ energii. W kolejnych odcinkach opowiem Ci bardziej szczegółowo o czakrach oraz lękach, które je blokują, co pomoże Ci w pełni odkryć swój potencjał.